Taka piątka jest teraz. Piąte Liceum Ogólnokształcące imienia Stefana Żeromskiego w Gdańsku-Oliwie to jedna z najbardziej cenionych szkół średnich na Pomorzu. W rankingu tygodnika Newsweek w 2004 roku absolwenci piątki zajęli drugie miejsce w regionie i szóste w Polsce pod względem skuteczności studiowania. Rok później w rankingu miesięcznika Perspektywy byliśmy pierwsi w Gdańsku i na piątym miejscu na Pomorzu. Nauka w piątce jest na szóstkę. Maturę zdaje tu 100% uczniów. Średnia ocen maturalnych w latach 2000-2004 to 4,7. Na studia zdaje 98% naszych absolwentów. W olimpiadach przedmiotowych w ostatnich 4 latach mieliśmy 8 finalistów i 5 laureatów. W Międzynarodowej Olimpiadzie Biologicznej w Mińsku zdobyliśmy brązowy medal. W konkursie Euroszkoła w internecie pierwsze miejsce w województwie pomorskim i wyróżnienie na forum ogólnopolskim. W sporcie w Mistrzostwach Gdańska w 2004 roku pierwsze miejsce i 11 medali w różnych kategoriach lekkoatletycznych. Wszystko to zasługa doborowego grona pedagogicznego, którym od 15 lat kieruje dyrektor Teresa Głuszczak. 48 nauczycieli, w tym 13 dyplomowanych, 18 mianowanych, 11 kontraktowych i aż 4 z tytułami doktorskimi. To zasługa także uczniów, którzy z radością mogą mówić: jestem z piątki.